Siema, widzowie. Zapraszam Was na serwer mojego kolegi. Ja mam tutaj pomocnika. Na razie właściciela nie ma. Zapraszam na ten serwer. IP będziecie mieli w opisie. Jest bardzo fajny. Aż tutaj Wam pokażę. Macie tutaj skrzyneczki, rzadka, zwykła, legendarna i epicka. Za tutaj macie rudy i za to możecie sobie skórza kupić. Będzie niedługo strona serwera. Tu macie Nether i End. Tutaj. Tutaj mamy, to jest live drop, czyli jakby drop SMP połączony z lifesteal, czyli że wypadają dropy i serca, że ten. Mamy tutaj domki, mam tutaj pomocnika, jest mój kolega, znaczy no, gracz. Macie IP mistycraft.ploudos.me. Tam macie po prawej stronie na skateboardzie, jak to tak mówili. Jeszcze IP będziecie mieli w opisie, więc zapraszam Was na ten serwer. Zostawiajcie suby i like. Wbijamy 20 subskrypcji. Już mamy 300 wyświetleń na wszystkich filmach razem, więc dziękuję Wam za to bardzo i zapraszam na ten serwer. Na razie.